Witamy Państwa bardzo serdecznie.
Dieses Spiel nicht entgehen lassen.
Mam nadzieję, że są Państwo tak samo jak my, spragnieni piłki w najlepszym wydaniu.
Hier sind die heutigen Mannschaften.
Dzisiejszy mecz będą mieli przyjemność komentować dla Państwa Jacek Laskowski i Dariusz Szpakowski. Przed nami prawdziwa futbolowa uczta, a przynajmniej taką mamy nadzieję. Ekipa Vipers zagra przeciwko Krakens.
Jako że mecz jest towarzyski, powinno być spokojnie, bez ordynarnych, niebezpiecznych fauli. Takie spotkanie o umiarkowanej intensywności.
Teraz szansa przed nim. Posłał piłkę na dalszy słupek. Piłka znalazła się za linią końcową. Aut bramkowy dla rywali. Za linię obrony bardzo sprytnie. Nie ma gola. Piłka odbita od poprzeczki wraca na boisko. Ma trochę miejsca na strzał. Chyba nie całkiem mu to wyszło.
Zdaje się, że nieczysto trafił piłkę przy tym uderzeniu, jakoś tak czubkiem głowy zamiast czołem. Może zobaczymy to w powtórce.
W obu zespołach mamy gwiazdy wielkiego formatu. Myślę więc, że zapowiada nam się emocjonujący mecz.
Po obu stronach, jak sami Państwo doskonale widzą, nie brak wielkich piłkarskich talentów. Z przebiegu spotkania dowiemy się, które gwiazdy lśnią dzisiaj najjaśniej.
Ależ go tam dostrzegł. Gabriel Jesus! Gol! Ależ czysto trafił tę piłkę z woleja. No, no, wspaniały strzał. Brawo, brawo, brawo.
Jest powtórka, możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę.
Tor für die Gäste.
Abecadło futbolu, efektywne i efektowne.
Die Nummer zwanzig, Gabriel Jesus.
A potem zawodnik świetnie się zastawił, osłonił piłkę, następnie umieścił ją w bramce. To było wykończenie prima sort.
Może coś z tego będzie.
Mierzona piłka wprost za plecy obrońców.
Precyzyjnie podał w tempo. Nie ma innej możliwości, będzie gol!
Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem, ale ryzyko się opłaciło. Bramka palcem lizać.
Tor durch die Gäste. Die Nummer einundzwanzig, Timo Werner.
Doczekaliśmy się drugiej bramki w meczu. Jest dwa do zera. Arbiter nie przerwał gry.
Słuszna decyzja.
Mamy out. Za chwilę wznowienie gry.
Trener zmienia Arjena Robbena. Dachut. Leonardo Bittencourt. I przy piłce Werner.
Ależ minął obrońców.
To jest ten moment! Tak, to jest bramka, proszę Państwa! Niesamowite emocje na trybunach. Nadal nikt nie może być spokojny. Jest dwa do jednego. Skutecznie zaatakował. Kylian Mbappé. Ach, teraz znakomity przechwyt. Bardzo dokładnie, wprost za plecy obrońców.
Ach, dosięgnął piłki, brawo!
Pięknie go dostrzegł. Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
Wynik trzy jeden nie daje gwarancji, jak mówi się w żargonie, dowiezienia zwycięstwa. I obie drużyny dobrze o tym wiedzą.
Tor für die Gäste. Die Nummer zwanzig, Gabriel Jesus.
Kylian Mbappé. No, może coś z tego będzie?
Czysto odebrał tę piłkę, atak nie powiódł się. Jest szansa na groźną akcję.
Doskonale to teraz wybił. Niebezpieczeństwo zażegnane.
Będzie sam na sam z bramkarzem. No, groźnie, pachnie bramką. Nabrali chyba trochę wiary. Mają trafienie kontaktowe. Jedna bramka różnicy już nie robi takiego wrażenia. Czy uda im się teraz wyrównać? trzy do dwóch. Różnica jednej bramki jest zawsze do odrobienia. Spodziewam się walki.
Die Gastgeber, die Nummer zehn, Kylian
Dobrze prowadzi piłkę. Kylian Mbappé. Piłkarze Krakens atakują przeciwników. I teraz bardzo ważny przechwyt. Niezła okazja do kontry. Akcja skrzydłem, dobre podanie. Patrzy, czy ktoś nie jest lepiej ustawiony. Mbappé już czeka po drugiej stronie. Gol! Ależ czysto trafił tę piłkę z woleja. No, no, wspaniały strzał. Brawo, brawo, brawo. No i mamy wynik remisowy trzy do trzech.
Kylian Mbappé.
Mbappé. Dachut. Didavi. Dobrze, przebił się. Udana interwencja bramkarza, ale piłka nadal w grze. Nie dawali rywalom ani chwili wytchnienia, aż wreszcie zdołali odebrać im piłkę. Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę. To może dać prowadzenie. Werner! Niebywałe, no niebywałe, proszę państwa. Kapitalnie to wyjął.
Wyciągnął się jak struna przy tym strzale i uratował swój zespół przed pewną stratą bramki.
Brawo dla liniowego, jest spalony. Ależ przeczytał to jak profesor. Gabriel Jesus. Bardzo ważna interwencja obrony. Ruszył do przodu całkiem udanie. Czy będzie prowadzenie? Atakujący zawodnik był blisko, ale nie dał sobie rady ze świetnie dysponowanym bramkarzem.
Dużo bramek, ale wciąż mamy remis po pierwszych czterdziestu pięciu minutach trzy do trzech. Nie mógł chyba sobie wyśnić lepszej pierwszej połowy, prawda?
Świetny występ, dwie bramki. Szkoda tylko, że obrona się nie spisała i po pierwszej połowie zaledwie remisują.
No, rozpoczynamy drugie czterdzieści pięć minut meczu. Ależ ich przechytrzył, znakomita okazja. Tak, proszę Państwa, bramka i obejmują prowadzenie.
Zupełnie inaczej będzie im się teraz grało. Zyskają pewność siebie i spokój. Za to przeciwnej drużynie będzie teraz pod górkę.
Tor für die Gäste. Die Nummer einundzwanzig, Timo Werner.
cztery do trzech. Oba zespoły kontynuują ofensywną taktykę. Dobry atak flanką. Kylian Mbappé. No, złe krycie i napastnik będzie miał szansę. Mbappé! No, to jest trzecia bramka. Hat-trick jest dzisiaj w fenomenalnej formie.
Na powtórce wyraźnie widać, jak sprawnie uporał się z obrońcą. Sprytnie wywiódł go w pole, a Mbappé świetnie złożył się do strzału i celnie uderzył. Naprawdę ładna bramka.
Die Nummer zehn.
No, po tym pięknym golu mamy remis. Ład. Jest szansa na groźną akcję. Nie ma gola, piłka trafia w słupek i wraca na boisko.
Jakże niewiele zabrakło, żeby objąć prowadzenie. Jeśli ta sytuacja ich nie zniechęci i będą nadal stwarzać sobie podobne okazje, prędzej czy później trafią do siatki.
Ale wspaniała akcja, co z niej wyniknie? I to jest, proszę Państwa, hat-trick, niesamowita skuteczność w dzisiejszym meczu.
Jest powtórka, możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę.
Tor für die Gäste. Die Nummer einundzwanzig, Timo Werner.
Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. A na koniec wspaniała podcinka nad bramkarzem. Zawodnik wykazał się w tej sytuacji kunsztem artysty i spokojem grabarza.
Okazja teraz przed nim. Nie zmarnuj tego! Niesamowita sytuacja. Nikt już mu nie mógł przeszkodzić.
Mamy wyrównanie i można powiedzieć, że mecz rozpoczyna się od początku.
Tor für die Gastgeber.
Gabriel Jesus.
Die Nummer zehn, Kylian Mbappé.
I przy piłce Werner. Kylian Mbappé. Ma teraz sporo miejsca na skrzydle.
No, udało się wymanewrować obrońców, popatrzmy.
Udana interwencja bramkarza, ale piłka nadal w grze. Do zakończenia spotkania pozostaje trzydzieści minut.
Interesująco zapowiada się ta akcja.
Werner! Dobrze się zachował bramkarz, ale piłka wciąż na boisku.
Był faul i rzut wolny.
Promes.
Dobrze.
I teraz jest przed nim szansa. Ależ teraz ważna interwencja. Mogło być groźnie.
Kibice nie mieli czego świętować w ostatnich minutach, ale zaraz mogą cieszyć się z prowadzenia.
Bramkarz na posterunku.
Słyszymy, że wzburzenie trybun utrzymuje się, fani są niepogodzeni, ich zdaniem tam była ewidentna jedenastka.
Nie miał żadnych problemów z łapaniem tego dośrodkowania. Będzie wznowienie z autu. Gabriel Jesus. Timo Werner.
Ale świetna szansa teraz! Nie trafił! Ależ mało brakowało.
Niepotrzebnie postawił na siłę, był sam na sam z bramkarzem, można to było wykończyć technicznie.
Donyell Malen. Bez piłki Vipers.
Sędzia przerywa grę. Rzut wolny. Davis.
Pekarik. W pole karne będzie ciężko. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita.
Kennen Sie das Family Shirt?
Mają teraz trochę miejsca.
Den Link gibt es auf unserer Webseite. Schalten Sie ein, erleben Sie alle Spiele hautnah.
Świetne teraz zagranie.
Danke.
Idzie z piłką do przodu. Quincy Promes! Doskonałe rozegranie tego kontrataku.
Po przejęciu piłki od razu włączyli piąty bieg, nie pozwolili rywalom wrócić do obrony.
No myślę, że to może być decydująca bramka.
Trafić w takim momencie, co za dramaturgia. Teraz ciężko im będzie odrobić straty.
Zepsute podanie, obrońca miał ułatwione zadanie. Wysoki pressing się opłacił. Dobra interwencja obrońcy, niebezpieczeństwo zażegnane. No i kolejne jego dobre podanie. Vipers coraz bliżej do bramki rywali. Zawodnicy Krakens przy piłce. Gabriel Jesus. Timo Werner. Będzie wznowienie z autu.
Dobre, skuteczne podanie. Ależ końcówka tego spotkania. Kibice szaleją.
Gorączka na trybunach, emocje. Wygląda na to, że rzeczywiście będziemy mieli tutaj fantastyczne momenty.
Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja.
To mógł być gol wyrównujący. Powinien lepiej strzelać.
Piłka wyraźnie nie siadła mu na nodze. Może jakaś nierówność murawy tam przeszkodziła.
Może coś z tego będzie.
No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Marny występ tego zawodnika, nie błysnął dzisiaj.
Wydaje się, że miał wyjątkowo zły dzień. Miejmy nadzieję, że do kolejnego spotkania zdąży się otrząsnąć.
Mija osiemdziesiąta czwarta minuta, jeszcze sześć minut do końca.
Tylko kilka minut do końca i wciąż brak rozstrzygnięcia.
Renato Ibarra. Teraz albo nigdy, być może ostatnia szansa na wyrównanie. Było blisko, a jednak słupek. Piłka wciąż w grze. Gol! Piłka w siatce! Fenomenalna końcówka spotkania w ich wykonaniu.
Zachowali chyba więcej sił, a na pewno więcej koncentracji. Mają remis, a może pokuszą się jeszcze o zwycięstwo.
Nie dali przeciwnikom powiększyć przewagi, odskoczyć, wyrównująca bramka, no i wszystko zaczyna się od nowa. I za moment gra zostanie wznowiona z rzutu wolnego.
Końcówka spotkania. Pewnie spróbują wrzutki w pole karne. To może być najlepsza okazja do zapewnienia.
Czy będzie prowadzenie?
Słuszna decyzja, rzut wolny. Zobaczymy, czy go wykorzystają.
To jest jego pozycja. Nieraz już umieszczał z podobnego miejsca piłkę w siatce. Czy obejmą prowadzenie?
Niewiele brakowało, ale jednak słupek. Piłka z powrotem w grze. Szansa! No i po szansie obrońcy wybijają piłkę. Ostatecznie na aut wybita ta piłka głową. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Nie rezygnują z poszukiwania zwycięskiej bramki. To już ostatnie chwile, a remis ich nie satysfakcjonuje. Promes.
Po dziewięćdziesięciu minutach gry mamy remis i przed nami dogrywka. Sporo było emocji przez dziewięćdziesiąt minut. Mam nadzieję, że nie zabraknie ich w dogrywce, która właśnie się rozpoczęła.
Dachut. Okazja teraz przed nim. I mamy bramkę.
W powtórce widzimy raz jeszcze to znakomite podanie, które otworzyło drogę do bramki, a wykończenie? Palce lizać. Wielu zawodników straciłoby głowę i trafiłoby w bramkarza, a on pięknie przerzucił piłkę na bok.
Piłka odzyskana przez Krakens.
Z wyczuciem na dobieg. Jest groźnie, może strzelać. Ważny ten odbiór. Na razie zagrożenie zażegnane. Mogą ich teraz skontrować. Nie ma gwizdka, gra.
Ależ wywiódł obrońców, no ma niepowtarzalną szansę.
Za wcześnie ruszył do podania. Spalony. Renato Ibarra. Donyell Malen. Przy piłce Mbappé. Naciskali na rywali, aż wreszcie przejęli piłkę w środkowej części boiska.
Taka okazja, czy się uda?
Tak, to jest bramka!
Najlepszy dowód, że kiedy stracisz piłkę, warto od razu doskoczyć do rywala. Cała drużyna skutecznie uniemożliwiła rozpoczęcie kontrataku, odzyskała posiadanie i zakończyła to wszystko celnym strzałem.
Tor für die Gäste. Die Nummer einundzwanzig, Timo Werner.
Oba zespoły nastawiły się dzisiaj na zdobywanie bramek, nie na obronę. Didavi.
Dobre, ofensywne wyjście.
Już wydawało się, że położy bramkarza, ale ten nie dał się wymanewrować.
Świetnie zachował zimną krew.
Świetnie teraz na wolne pole. Niestety spalony za szybko ruszył do przodu. I strata piłki. Dobrze wypatrzył lukę za obrońcami. Ma trochę miejsca na strzał. Tak, Mbappé umieszcza piłkę w siatce. Fenomenalne zachowanie, zasłużone gratulacje. Oba zespoły strzelają, gorzej z funkcjonowaniem defensywy.
Tor durch die Gastgeber. Die Nummer zehn, Kylian Mbappé.
No, może coś z tego będzie?
Rozpoczęli drugą połowę dogrywki.
Podanie przejęte przez rywala. Bardzo ładne podanie, piłka za plecy obrońców. Ależ była szansa, był sam na sam z bramkarzem i przegrał.
Tak, Darku, takie okazje.
Czy to jest strzał na remis? Ależ to obronił, wydawało się, że musi być z tego bramka.
Nikt nie miałby do niego pretensji, gdyby to wpuścił. Cudowna interwencja.
O, dobrze teraz wycofali.
Świetnie zblokował.
Pewna interwencja bramkarza, nie dał się zaskoczyć przeciwnikowi.
Rywale najwyraźniej liczyli na jego dekoncentrację. Cóż, nie tym razem.
Krótkie rozegranie. Mbappé. Piłka wpada do bramki. Jest, proszę Państwa, remis.
Dopiero w powtórce widzimy, jak ładnie przymierzył. To naprawdę wymagało precyzji. Bramkarz wydaje się zaskoczony. Spodziewał się raczej, że rywal huknie z całej siły. A tu takie finezyjne uderzenie.
No, po tym pięknym golu mamy remis. Ładny mecz i wielkie emocje.
Prostopadłe podanie, uda się je przejąć. Próba technicznego strzału. Broni bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Do końca dogrywki mamy jeszcze siedem minut.
Dobre to prostopadłe podanie. Rozpoczynają ostatnią akcję meczu.
Jest gol! Jest piłka w siatce! Udało im się i teraz prowadzą. Bramka w samej końcówce może być decydująca.
Co za moment do objęcia prowadzenia. Teraz pozostaje mało czasu na wyrównanie.
Ależ okazja! Czy ją wykorzysta?
Obronił, nie wpuścił piłki do siatki.
Stara się bez dwóch zdań. Jego zespół przegrywa, ale on jakby nie chciał się z tym pogodzić. Jakby grał już tylko o własny honor.
Jest groźnie, może strzelać. Dobrze się zachował bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Gol! Ależ czysto trafił tę piłkę z woleja. No, no, wspaniały strzał. Brawo, brawo, brawo.
A teraz możemy ponownie przyjrzeć się całej akcji, po której padła bramka. Już po pierwszym uderzeniu mógł być gol, ale bramkarz interweniował, choć nie na tyle skutecznie, by uniemożliwić dobitkę. Ale trzeba powiedzieć, że
Bramkarz ma dzisiaj z nim nie lada kłopot. Już trzeci raz umieścił piłkę w siatce. Doskonała gra tego piłkarza. No, w dzisiejszym meczu wynik mamy prawdziwie hokejowy. Obie drużyny nam się rozstrzelały. Tu już się nic nie zmieni, bo sędzia kończy spotkanie. Zwycięstwo drużyny gospodarzy.
dobry występ został skwitowany zwycięską bramką w ostatnich minutach spotkania. Ostatecznie czas zagrał na ich korzyść.
Pięknie go dostrzegł.